No cześć. Hej, czy to duch? A właśnie, może macie ochotę wyczarować sobie ducha, co? Do zrobienia ducha będą nam potrzebne karton, klej, farby, gazetowe skrawki i taśma. A do tego musicie skombinować jakiś kawałek starego, gładkiego materiału albo stare prześcieradło, takie jak mam tutaj. To co? Robimy strasznie upiornego ducha? No pewnie! Z gazety formujemy sporą kulę. Zaklejamy taśmą, żeby nam się nie rozwaliła. Zaklejamy, zaklejamy. Nie żałujemy taśmy. Teraz duchowe ręce. Zwijamy gazetę w rulon i zaklejamy taśmą. Przyklejamy rulon do kartonu. Jest! To głowę też przyklejamy. I proszę, szkielecik naszego ducha gotowy. Przechodzimy do tułowia. Tu przyda się materiał. Zakrywamy głowę i ramiona i podklejamy taśmą od spodu. Tak, żeby nic gazetowego nam tutaj nie wystawało. Bardzo ładnie. O, tutaj od spodu też sobie trochę podkleimy. Super. To już prawie mamy naszego ducha. Teraz grubym pędzlem zasmarujemy upiora art atakową pastą, czyli klej plus woda w równych proporcjach. W ten sposób możemy zupełnie dowolnie formować materiał. Kiedy klejowa pasta wyschnie, otrzymamy coś takiego. Patrzcie, tu na dole trochę poszaleliśmy nożyczkami. Dzięki temu duch wygląda, jakby się unosił. To co? Pora chyba na małe malowanko. To ma być w końcu straszny duch, prawda?